Rozwój nowoczesnych technologii z zakresu genetyki zaskakuje coraz bardziej. To właśnie dzięki nim możliwe będzie przywracanie do życia wymarłych gatunków. Zapraszamy na drugą część filmu dotyczącego zwierząt, które być może powrócą do nas szybciej, niż się tego spodziewamy. Zaczynamy od gatunku, który jest potwierdzeniem, jak bliscy jesteśmy klonowania. Koziorożec pirenejski to wymarły w 2000 roku ssak z rodziny wołowatych, którego udało się wskrzesić. Z ostatniego zmarłego przedstawiciela pobrano komórki skóry, które przechowano w ciekłym azocie. Łącząc je z materiałem genetycznym domowej kozy, udało się sklonować jednego osobnika wymarłego gatunku. Co prawda sklonowany koziorożec przeżył tylko 7 minut ze względu na wadę w płucach, jednak mimo to wydarzenie uważane jest za wielki krok w dziedzinie genetyki. Omawiając wymarłe gatunki, ciężko nie wspomnieć o jednym z popularniejszych, jakim bez wątpienia jest drąd dodo. Należący do rodziny gołębiowatych zasiedlał wyłącznie wyspę Mauritius, na której nie miał naturalnych wrogów. Sklonowanie dodo jest wielce prawdopodobne, gdyż Oksfordzkie Muzeum Historii Naturalnej w Wielkiej Brytanii jest w posiadaniu próbek DNA tego masywnego nielota. Wydaje się więc, że przywrócenie go do życia to tylko kwestia czasu, szczególnie że niezbędny do klonowania bliski krewny to w tym przypadku zwykły gołąb. Kolejnym gatunkiem, który wyginął stosunkowo niedawno, jest papuga karolińska. Gatunek występujący wyłącznie w Stanach Zjednoczonych stracił swojego ostatniego przedstawiciela w 1918 roku, ale czy bezpowrotnie? Popularność piór tego ptaka, które znalazły zastosowanie w damskich czapkach, sprawia, że nie powinno być problemu ze znalezieniem odpowiedniej próbki DNA. Również resztki skorupek, jak i wypchane okazy całych ptaków, które znaleźć można w muzeach, zachowane zostały w bardzo dobrym stanie. Wydaje się więc, że przywrócenie do życia papugi karolińskiej nastąpi szybciej, niż mogłoby się to wydawać. Plotka głosi, że powołano już w tym celu kilku specjalistów. Przenosimy się na kontynent azjatycki, gdzie jeszcze nie tak dawno można było spotkać chińskiego delfina baji, którego ostatni żywy przedstawiciel widziany był w 2004 roku. Niestety, jak w wielu przypadkach, kres tego gatunku w dużej mierze spowodowany jest działalnością człowieka. Ze względu na niedawne wyginięcie zachowało się wiele dobrych próbek DNA, które będą niezbędne przy próbach klonowania. Trzeba jednak zadać sobie pytanie, czy nawet gdy delfin chiński powróci do azjatyckich wód, to znajdzie w nich odpowiednie warunki i przede wszystkim schronienie.
Na zakończenie nieco starszy gatunek, który zniknął z ziemskiego padołu około 10 tysięcy lat temu. Masywny, roślinożerny o bardzo gęstej sierści, czyli nosorożec włochatej we własnej osobie. Argumentem przemawiającym za wskrzeszeniem tego gatunku są, podobnie jak u mamuta, dobrze zachowane komórki DNA, których nie brakuje w wiecznych zmarzlinach Arktyki. Co ciekawe, jedyny, całkowicie kompletny okaz znajduje się w krakowskim Muzeum Przyrodniczym i jest on dostępny do oglądania przez zwiedzających. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Czy przedstawione gatunki naprawdę powrócą do życia? Cóż, przekonamy się już niebawem. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Pozdro.